Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony DawSon, a to kolejny unboxing na moim kanale. W tym unboxingu rozpakujemy sobie grę Pokemon Sword na Nintendo Switch. Także zapraszam do oglądania.
Living why you acting like you ain't know that? I'm just in for real, I'm on a purse, I'm on a mileage. I'm on my own shit, I'm on my own shit. Go yard, I done did it. It go coupe, krillin'. Bitch, I'm getting rich, are you kidding? This my type of living. Yeah. Pulled up in that track car and start spinning. Got a bad bitch, wanna suck this, start spinning.
A więc zacznę od omówienia pudełka. Mamy pudełko, na górze znajdziemy logo Nintendo Switch, poniżej znajdziemy tytuł gry, czyli Pokemon Sword. Na środku okładki znajdziemy Zaciana ze starodawnym mieczem, który jest legendarnym Pokemonem. Na dole mamy klasyfikację PEGI, w tym przypadku jest to PEGI siedem. Tak się prezentuje przód pudełka. Bok pudełka wygląda w ten oto sposób. Od lewej strony znajdziemy logo Nintendo Switch. Na środku znajdziemy tytuł gry, czyli Pokemon Sword. Następnie logo The Pokemon Company, a na końcu logo Nintendo. Przyjrzyjmy się boku jeszcze raz. Tak wygląda. Tył wygląda w ten oto sposób. Mamy tu przede wszystkim w tle screeny z gry. Mamy tu także po lewej, jak i po prawej stronie trójkę postaci oraz napis Nowa dzika przygoda z Pokemonami, walka o tytuł najlepszego. Pod spodem mamy kolejne screeny, natomiast pod screenami mamy informacje o tym, że możemy walczyć i wymieniać się z innymi graczami zarówno w Pokemon Sword, jak i Pokemon Shield. Pod opisem gry znajdziemy kilka standardowych informacji. Po lewej stronie znajdziemy tutaj informacje, w jakich trybach możemy grać. Możemy grać na każdym modelu Nintendo Switch, zarówno podłączonym do telewizora, w trybie tabletu, jak i w trybie przenośnym. Oraz mamy liczbę graczy. Po prawej stronie mamy informacje o kompatybilności z Pro Controllerem, a także informację, żeby grać online i korzystać z funkcji online, wymagany jest abonament Nintendo Switch Online. W tym przypadku dla tej gry niestety nie jest wspierana obsługa przesyłania zapisów do chmury. Na dole znajdziemy logo Pokémon oraz klasyfikację PEGI. Tak jak wspomniałem, jest to PEGI siedem oraz informacje o przemocy oraz zakupach w grze. A na środku znajdziemy znaczek oryginalności Nintendo oraz informację, w jakich językach jest dostępna gra. Jeśli chodzi o pudełko, to byłoby wszystko. Także czas je rozpakować.
Dobrze, także czas więc otworzyć i sprawdzić zawartość. W środku nie znajdziemy nic odkrywczego. W środku znajdziemy grę na kartridżu Pokémon Sword. Tak oto się prezentuje kartridż. No a w środku nic nie ma, to mam taką tylną okładkę, która się prezentuje w następujący sposób. A więc to unboxing gry Pokémon Sword na konsolę Nintendo Switch. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Nie zapomnijcie także o dzwoneczku i jeżeli chcecie, możecie napisać jakiś komentarz. Trzymajcie się i cześć!